Dobra. Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale kolor i kropka scrapbooking. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo dzisiaj widzimy się troszeczkę inaczej. Ja zazwyczaj do Was mówię właśnie w czwartki, opowiadam Wam, pokazuję albumy, prace moje, które wykonuję, jeżeli chodzi o scrapbooking. Natomiast dzisiaj jest taki dzień wyjątkowy, ponieważ widzimy się, po pierwsze widzicie mnie pierwszy raz. Mam na imię Ania i bardzo Wam serdecznie z tego miejsca dziękuję, że jesteście ze mną na kanale, że dajecie mi tyle wsparcia, że motywujecie mnie przede wszystkim do tego, żebym gdzieś tam znajdowała ten czas na to, żeby te albumy i te prace gdzieś tam wykonywać, pokazywać Wam, nagrywać. Także strasznie Wam dziękuję, że jesteście. A dzisiaj jest dla mnie bardzo wyjątkowy dzień, bo po pierwsze widzę się z Wami po raz pierwszy, tak na dobrą sprawę, a po drugie rozwiązuje się tajemnica tego albumu, wyjątkowego albumu, bo albumu dla mamy. I to jest album wyjątkowy właśnie też z tego względu, że właśnie ten album wybrałam na warsztaty stacjonarne. Za chwilę się zaczną, za chwilę przyjadą warsztatowicze, którzy będą próbowali wykonać ten album razem ze mną. Fajna sytuacja jest o tyle, że większość tych osób w ogóle nie miała nic wspólnego ze scrapbookingiem do tej pory. Także spore wyzwanie i przede mną, i przed uczestnikami. Także trzymajcie kciuki. Ja jestem dobrej myśli. I widzimy się za jakiś czas, a za chwilkę zobaczycie, jak to właśnie wyglądało dzisiaj podczas dzisiejszego warsztatu. Pa!
Hej kochani, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować. Mówię do moich warsztatowiczów, którzy spędzili ze mną cudowny czas, kilka naprawdę bardzo, bardzo twórczych godzin. Jestem mega przeszczęśliwa, bo naprawdę to były osoby, które nie miały nic wspólnego ze scrapbookingiem i to naprawdę było dla tych osób trudne, żeby taki album wykonać. Te albumy wyszły przepiękne, każdy w zupełnie innym stylu, pomimo że robiliśmy według jednego projektu i dokładnie z tych samych papierów. Ja będę chciała Wam pokazywać gdzieś tam niektóre z tych albumów, jakieś krótkie filmiki powstawiam, żebyście zobaczyli, jak można wykonać albumy dokładnie z tej samej kolekcji papierów. A poza tym chciałabym Wam pokazać, jak naprawdę te albumy się różnią i pokazać Wam, że właśnie w ciągu jednego dnia warsztatów w fajnej atmosferze można wykonać od podstaw w zasadzie, bo oczywiście pracowaliśmy na gotowej bazie, natomiast jakby cała reszta została wykonana przez uczestników warsztatów. Także jeszcze raz chciałam bardzo podziękować wszystkim uczestnikom, bo naprawdę to był wspaniale spędzony czas. Nie spodziewałam się w życiu, że tak fajnie uda się to zorganizować i że będzie taka super atmosfera, tyle śmiechu, wymiany w ogóle spostrzeżeń, podpatrywania, jak pracują inne osoby, jak myślą, jak tworzą, bo to było naprawdę mega, mega doświadczenie. Naprawdę dla mnie. Mówię to oczywiście jakby ze swojej perspektywy. Natomiast mam nadzieję, że te osoby gdzieś tam też się odezwą i będziecie mieć informację zwrotną właśnie od tych osób. Także ja Wam też dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!